Na kolejnej katechezie z cyklu o modlitwie pańskiej. Ta ostatnia katecheza, ta wprowadzająca, ona była bardzo długa. Dzisiaj mam nadzieję się tak bardzo nie rozgadać i nie rozciągnąć, więc już nie przedłużam, tylko przejdźmy od razu do rzeczy. Rozpocznijmy sobie naszą modlitwą pańską, żeby dobrze przeżyć tą katechezę. Dlatego proszę, jeśli masz taką możliwość, wycisz się, wyłącz muzykę, jeśli coś jest takiego włączone, czy telewizję, czy jeśli jesteś w jakimś pomieszczeniu z innymi ludźmi, to możesz się na chwilę tak jakoś, nie wiem, wyciszyć, odizolować, gdzieś pójść gdzieś na chwilę do swojego pokoju, czy coś takiego. Po prostu, żeby mieć trochę swobody, prywatności. Zamknij oczy. Staraj się wyrzucić stres. Weź kilka głębokich wdechów. No i razem w ten sposób stajmy przed obecnością Bożą, uświadommy sobie właśnie, że stajemy przed Bogiem i pomódlmy się tak, jak nas nauczył Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję za tą chwilę wspólnej modlitwy. A teraz przechodzimy już właśnie do analizy, do tego, co żeśmy właśnie powiedzieli. Przeciągnę to na większy ekran, żeby była lepsza widoczność. Ja nie muszę być tak dobrze widziany. O, tak będzie w sam raz. A więc dzisiaj skupimy się na tej części dotyczącej imienia. Święć się imię Twoje. Jak to widzicie na włączonym obrazku, pogrubiłem tym razem ten drugi artykuł, o którym mówiłem, tak, że jest 8 artykułów modlitwy Ojcze Nasz, ale 7 próśb. I dzisiaj zaczynamy od tej pierwszej prośby w modlitwie Pana Jezusa. Święć się imię Twoje. I o co tu właściwie chodzi? Żeby dobrze zrozumieć tą prośbę, warto najpierw zrozumieć, czym w ogóle jest imię. To zacznijmy od początku, od czegoś takiego najbardziej naturalnego, z czego, co nam pierwsze przychodzi do głowy.
W pierwszej kolejności imię służy identyfikacji. Zobaczcie, każdy z nas ma swoje imię. Oczywiście teraz ludzi na świecie jest tylu, że same imię nie wystarczy do tego, żeby człowieka zidentyfikować. Dlatego mamy też więcej niż jedno imię zazwyczaj, a oprócz tego mamy także nazwiska, czyli coś, co pozwala nas identyfikować. Oczywiście to też nie zawsze wystarczy, bo może się zdarzyć tak czy siak, że na świecie i tak będzie człowiek, który będzie miał dokładnie taką samą konfigurację imion i nazwisko jak my, może się tak zdarzyć. Natomiast no, to jest przede wszystkim główny cel każdego imienia. Identyfikacja, po to, żebyśmy byli w stanie rozpoznać, kto jest kto pośród całego tłumu różnych innych ludzi. To jest funkcja imienia. Identyfikacja, rozróżnienie, wskazanie na indywidualność konkretnej jednej osoby. Takie są nasze imiona. Ale w Biblii imię ma jeszcze inne znaczenie. Co w Biblii znaczą imiona? Dlatego, że w Biblii imiona mają wielkie, ważne znaczenie. Zacznijmy od samego początku. Księga Rodzaju, opis stworzenia świata i opis stworzenia człowieka. Jest tam napisane, że kiedy Bóg przyprowadził do człowieka wszystkie zwierzęta, przyprowadził je, aby ten człowiek nadał tym zwierzętom imię, nadał im nazwę. Oczywiście tam jest taki opis skrótowy bardzo, że nazwał je istota żywa. To nie chodzi oczywiście o to, że on po prostu wszystkim nadał jedną i taką samą nazwę, ale chodzi po prostu o właśnie sam fakt nadawania nazwy, imienia. W Biblii nadawanie komuś imienia, nadawanie komuś nazwy jest oznaką władzy. Nadanie komuś imienia jest oznakiem władzy nad kimś. Troszeczkę się to przejawia w naszym życiu, tak? Zobaczcie, my sobie własnych imion nie wybieramy. Oczywiście są ludzie, którzy sobie potem w ciągu życia z różnych powodów zmieniają swoje własne imiona, nawet i nazwiska, ale generalnie sobie własnych imion nie wybieramy. Kto to robi? To robią nasi rodzice. I w pewien sposób jest to jakiś wyraz władzy, jaką, no jakby nie było, zwłaszcza na początku naszego życia, mają nad nami nasi rodzice.
Więc nadawanie imienia, nadawanie nazwy Biblii ma konkretny sens, z pewną władzą. W Biblii bardzo często jest, że także Bóg nadaje imię konkretnemu człowiekowi. Nadaje bądź zmienia imię. To ma drugą symbolikę. Zmiana imienia oznacza zmianę istoty i powołania danego człowieka. Czyli, uwaga, za imieniem w Biblii idzie konkretna misja. Kiedy przychodzi zmiana tego imienia, przychodzi nam do tego, że zmienia się istota tego człowieka, zmienia się jego powołanie. Bóg, kiedy nadaje nowe imię człowiekowi, nadaje mu zupełnie nowe powołanie. Takie jest znaczenie drugie imion w Biblii. Ale jest jeszcze jedno imię w Biblii, które ma bardzo ważne znaczenie dla nas i bardziej nawet ważniejsze znaczenie dla tej modlitwy. I to jest właśnie imię Boga. I teraz uwaga, bo z tym mamy problem. Bo jakie brzmi imię Boga? Być może niektórzy z Was słyszeli takie określenia jak Jehowa albo Jahwe. To pierwsze to jest w ogóle błąd w czytaniu, w odczytywaniu hebrajskiego zapisu, a konkretnie zapisu hebrajskiego, który powstał już w średniowieczu. Stąd się wzięła Jehowa, czy wziął Jehowa. Natomiast tak nie brzmi imię Boga. I co więcej, uwaga, imię Boga nawet nie brzmi Jahwe. Skąd to wiem? A to akurat wiem od rozmowy z pewnymi Żydami kiedyś, że przyzwyczailiśmy się, żeby mówić o imieniu Boga, że to jest Jahwe. Żydzi mówią, że to nieprawda. Oni sami już w tym momencie nie wiedzą, jak brzmi imię Boga. Kiedyś tylko jeden człowiek w ciągu roku, jeszcze dawniej, dawniej, powiedzmy, że do czasów Jezusa, gdy była świątynia w Jerozolimie, tylko jeden człowiek w ciągu całego roku mógł wypowiedzieć raz w roku imię Boga. I to był arcykapłan, gdy wchodził w dzień przebłagania do świątyni, żeby złożyć ofiarę, żeby okadzić Arkę Przymierza. Tylko ten jeden raz w ciągu całego roku on, i to jeszcze szeptem, wypowiadał imię Boga. Cała reszta nigdy go nie wypowiadała, stąd też nie do końca tak naprawdę wiadomo, jak to imię brzmi. Jedyne, co nam pozostało, no to cztery litery, tak zwany tetragram. Te litery to jest J, H, Waw, H. Cztery litery hebrajskie. Jedyne, co wiemy o tym imieniu, że zawiera ono w sobie czasownik być, że zawiera w sobie czasownik być. Zresztą kojarzymy tą wypowiedź Boga do Mojżesza. Jestem, który jestem. To też nie jest żadne konkretne imię. To jest tylko określenie, jak Bóg sam o sobie mówi. I właśnie, dlaczego nie mamy imienia Boga? No właśnie, nawiązując do tego, co powiedziałem wcześniej, znać czyjeś imię, czy nadawać komuś imię, to jest wskazywać na władzę nad tym kimś, czy też nad tym czymś. Żeby pokazać, że my nad Bogiem, czy pokazać, żebyśmy mieli świadomość, że my nad Bogiem nie mamy żadnej władzy, to my nie znamy Jego imienia. Jego imię pozostaje dla nas całkowicie ukryte i tajne. Druga rzecz, fakt, że nie znamy Bożego imienia, odróżnia go w wierze biblijnej, odróżnia go od różnych bóstw pogańskich, które przecież miały imiona i to czasami wiele imion. Natomiast nasz Bóg ma jedno imię, ale nie jesteśmy w stanie go wypowiedzieć, nie znamy go. Po prostu go nie znamy. Ale właśnie, i to teraz rodzi pewne problemy, bo skoro nie znamy imienia Boga, to jak my możemy te imię wzywać? I otóż Bóg sam dał nam inne imię, imię można by powiedzieć zastępcze, czy też nie tyle zastępcze, imię pośrednie, które możemy wzywać. I to imię to jest Jezus. Bóg sam stał się dla nas człowiekiem, przyjmując także ludzkie imię Jezus. I to jest jedno imię, które możemy wzywać. Imię, które jest dla nas imieniem boskim. Imię, które możemy wzywać, żeby wezwać Boga. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Ale właśnie to imię Jezus także zawiera misję i mówi nam o istocie misji Jezusa. Gdyż imię Jezus oznacza właśnie zbawienie dla ludu, zbawienie dla ludzi. To mówi przecież Ewangelia, że nadasz dziecięciu imię Jezus, gdyż On zbawi lud od jego grzechów. To właśnie oznacza to imię, zbawienie dla ludzi.
I to wskazuje nam na misję Jezusa. Zbawienie dla ludzi, czyli przybliżenie go ludzi do Boga, do Ojca. To jest to jedyne imię. Ale uwaga, to nie jest to imię, które my wzywamy w modlitwie Ojcze Nasz. Gdyż jak sama modlitwa wskazuje, zaczynamy to od słów Ojcze. Czyli zwracamy się do osoby Ojca, do tej osoby Trójcy Świętej. Oczywiście zawsze, gdy zwracamy się do którejkolwiek osoby Trójcy Świętej, zwracamy się do całej Trójcy, bo jest jeden Bóg. Mimo że w trzech osobach jest jeden. Więc każde zwrócenie się do Boga jest zwrotem zawsze do całego <laughs> Boga, a nie do jakiejś jego części. Bóg nie ma części. Ale to nie jest to imię, które my wzywamy w modlitwie Ojcze Nasz. To jest coś zupełnie innego. Więc my tego imienia boskiego, tego imienia całej jego istoty, my go nie znamy do końca. Ono jest dla nas tajne. W ten sposób pokazane jest, że my nie mamy nad nim żadnej władzy, że on nas nieskończenie wiele bardziej przerasta, przewyższa nas pod każdym względem. To sobie musimy zawsze uświadomić, kiedy mówimy o tym właśnie, święć się imię Twoje. I teraz, co to jest za dziwna konstrukcja święć się imię Twoje? Czy imię Boga nie jest święte? Na pewno jest święte. Czy ono się może jeszcze bardziej stać świętym niż jest? No, na pewno nie. <laughs> Tak, nie da się czegoś, co już jest już najświętsze, jeszcze bardziej uświęcić. Natomiast ta konstrukcja święć się imię Twoje, ona wyraża nasze pragnienie, aby to imię nie było uświęcone u Boga, bo Bóg bardziej nie może swojego imienia już uczcić, niż ono jest uczczone, tylko żeby to imię było uczczone wśród ludzi. W prośbie święć się imię Twoje, bo to jest pierwsza prośba modlitwy pańskiej. W tej prośbie prosimy właśnie Boga, aby Jego imię, Jego chwała, Jego istota, żeby to wszystko wypełniało się w naszym życiu, w naszym świecie. Prosimy Go, żeby Jego chwała, Jego imię wypełniło cały świat i wypełniło nasze życie.
Żeby było w naszym życiu uświęcone i wychwalone. To jest ta prośba. To jest taka pierwsza prośba, którą zawieramy, żebyśmy w naszym życiu i w naszym świecie, w którym żyjemy, mogli wychwalać Boga, żeby Jego chwała była obecna, żebyśmy Jego imię, żeby Jego istota, Jego całość, żeby On był obecny w tym świecie, żebyśmy mogli doświadczyć Go, żeby ten świat był przemieniany Jego obecnością. I to jest tak naprawdę istota tej prośby. To jest istota tej pierwszej prośby modlitwy Pana Jezusa. Zobaczcie, jeszcze nie prosimy o nic takiego dla siebie. Te pierwsze trzy prośby nie są takimi prośbami przyziemnymi. To są prośby, można by powiedzieć, bardzo duchowe. To jest prośba właśnie o to, żeby imię Boga, żeby Jego chwała, żeby to wszystko było uwielbione w świecie, żeby On przepełnił swoją obecnością cały świat. To jest ta prośba. To zawiera właśnie ta prośba modlitwy pańskiej. Ta pierwsza prośba. I kiedy następnym razem znów odmówicie tą modlitwę, miejcie to na uwadze, to co te słowa oznaczają. Pomyślcie właśnie o tym, że właśnie o to prosicie, żeby Boża obecność, Jego miłość, Jego chwała, żeby ona spełniała się w waszym życiu i w świecie, w którym żyjecie. Myślę, że to jest bardzo piękna prośba, zwłaszcza w obecnych czasach. Dobrze. Tyle na dzisiaj, gdyż nie chcę przeciągnąć wszystkiego znowu. Nie chcę, żeby ta moja wypowiedź była taka jakaś straszliwie długa, więc tyle na dzisiaj. Kończę już. Mam nadzieję, że wszyscy trzymacie się w zdrowiu. Jak to oglądacie, to proszę zostawcie jakiś komentarz czy lajka pod tym filmem, żebym wiedział, że właśnie żeście to w ogóle, żeście tu zajrzeli. I takie może króciutkie zadanie domowe. Napiszcie mi gdziekolwiek, nie wiem, najlepiej na Teamsach czy na czymś takim, w komentarzu pod linkiem do tego filmu. Napiszcie mi, jak się wam uda znaleźć oczywiście, co oznaczają wasze imiona. To jest coś, co warto wiedzieć, bo tak jak powiedziałem, w Biblii imię ono definiuje człowieka, ale nie tylko jako jego identyfikację, ale także mówi o jego powołaniu i misji. Co oznacza wasze imię? Postarajcie się znaleźć. Ewentualnie, kim był patron waszego imienia, tak? Święty patron, który takie same imię jak wy nosił. Jeśli nie znajdziecie tego znaczenia innego. Pomyślcie o tym, napiszcie mi w paru zdaniach, to nie musi być wielki elaborat, 2-3 zdania.
i wyślijcie w komentarzu. Pod linkiem w Teamsach, nie na YouTubie. Wolę tutaj, żebyście tego nie zostawiali. Dobra, dzięki za dzisiaj. Kończę, nie chcę przedłużać. Do zobaczenia i mam nadzieję do widzenia jak najszybciej. Trzymajcie się zdrowo.